Witam oczywiście bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście drodzy Państwo, wszystkich witam, jeszcze raz wszystkich witam oczywiście. No dzisiaj jest praktycznie pogoda, powiedzmy, że jest troszeczkę o wiele cieplej niż praktycznie wczoraj, niż przy, yy, przez kilka dni i tak dalej. Mniej więcej jest temperatura około osiemnastu, może około dziewiętnastu stopni. O jeden stopień temperatura spadła, także mamy ogólnie osiemnaście stopni ciepła. Także na razie pogoda jest powiedzmy w miarę ok. No praktycznie yy, przez kilka dni niestety nie było filmu, bo niestety yy, ze względu na to, z, na moje samopoczucie i po prostu też musiałem też yy, mieć kontrolę, tak? Kontrolę tak zwaną lekarską, jakby na tą moją nogę, tak dalej. No praktycznie jeszcze muszę niestety, ale za tydzień we wtorek muszę znowu iść na kontrolę, tak dalej. Także tak to się niestety porobiło. Nie zawsze jest czas, żeby jakiś film po prostu wstawić na kanał, tak? No ale teraz myślę, że e, może będzie regularnie. No zobaczmy, jak to wszystko czas praktycznie pokaże. No dzisiaj oczywiście e, wracamy już to po tym pięciodniowym czasie i tak dalej. No i dzisiaj oczywiście materiał na temat nawozów jesiennych. Mniej więcej e, w czasie jesieni jakich nawozów powinniśmy używać. Praktycznie są takie cztery nawozy, które możemy używać w czasie jesieni. No oczywiście w ogrodzie. Nie mówię tu oczywiście w domu, w tych domowych roślinach i tak dalej, ale tutaj oczywiście mówię o nawozach jesiennych w ogrodzie. No oczywiście wymieniam te oczywiście nazwy. Pierwszy nawóz, który oczywiście jest, to jest praktycznie złoto dla wszystkich roślin, także kompost, prawdziwy kompost z kompostownika. Możemy go nawet przekopać ziemią ogrodniczą i po prostu mieć dobre podłoże też do kwiatów, jak i również dla warzyw czy tam owoców, tak? Drugim oczywiście nawozem jest obornik granulowany, tak? Obornik granulowany, też bardzo dobry nawóz, jest praktycznie są dwa rodzaje oborników, jest obornik granulowany bydlęcy, no i obornik granulowany kurzy. E, bardziej bym oczywiście polecił ten obornik granulowany kurzy, bo dzięki temu obornikowemu kurzemu granulowanemu szybciej praktycznie rosną rośliny. No i oczywiście jest też, był taki nawet kiedyś chyba pokazywałem na kanale, czy jak to tam, na jakimś zdjęciu chyba, że po prostu dzięki obornikowi granulowanemu kurzemu były bardzo duże e, funkie, tak? Funkie też zwane jako hosty, no były po prostu gigantyczne, reszta kwiatów też do, dosyć w miarę możliwości były duże, tak? Także naj, najbardziej oczywiście polecam Obornik granulowany kurzy. Trzecim oczywiście nawozem jest mączka bazaltowa. No mączka bazaltowa, mączką bazaltową możemy na przykład posypać pod jakieś krzewy owocowe, czy też dodać do jakichś tam kwiatów, na przykład jak wykopujemy jakiś dołek i chcemy praktycznie nasadzić tych kwiatów, nie wiem, czy w czasie jesieni, czy też we wrześniu, nie wiem, czy jakieś wrzosy, czy bratki, czy jakieś inne kwiaty, to możemy w ten dołek troszkę tego, tej mączki bazaltowej posypać i potem po prostu wsadzić kwiat. To jest taka jakby ochrona, jakby to powiedzieć, może i przeciwgrzybowa, ale też ochrona również i dla kwiatów, i oczywiście i dla ziemi, czy też inaczej dla gleby, tak? Tak to mniej więcej wygląda. No oczywiście czwarty nawóz już praktycznie wiele znanym, to jest praktycznie biohumus. Biohumus no oczywiście się też dodaje do roślin e, ogrodniczych, ale, ale również oczywiście biohumus można dodawać też do roślin e, domowych też, tak? Bo oczywiście sama nazwa biohumus to jest praktycznie nawóz taki bardziej uniwersalny. Są różne chyba biohumusy, tak, ale ten praktycznie biohumus w butelce najzwyklejszy, to dodaje troszeczkę, ma tego w sobie składnika awozu, co praktycznie będzie więcej liści na różnych kwiatach domowych, czy też ogrodniczych i tak dalej. No i praktycznie będą szybciej rosły te rośliny, będą większe te liście, sprężyste i bardziej silniejsze. Praktycznie korzenie też będą mocniejsze, dzięki oczywiście temu biohumusowi. Także tak to wygląda. Jeśli chodzi o te cztery, cztery nawozy, to warto je używać w czasie jesieni. Także się polecam i zachęcam do tego używania tych czterech nawozów w czasie jesieni w ogrodzie. No oczywiście biohumusa to możecie też również używać w domu do roślin oczywiście domowych. Także tyle oczywiście z mojej strony, także zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no i oczywiście do udostępnienia dalej tego filmu. Także oczywiście tyle z mojej strony, a ja oczywiście się z wami żegnam. Także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam.